Siema, kojarzycie może taką firmę Google? Taka z Ameryki, mało znana. Może coś znacie? Są oni właścicielami platformy, której to oglądacie, oraz Google Ads.
Nieważne gdzie w dzisiejszych czasach wejdziecie w internecie, to zobaczycie reklamy Google Ads. Reklamy od Google Ads są wszędzie, są na stronach z newsami, są w grach, są nawet przed filmami na YouTubie, łącznie z tym. Jeżeli wszedłeś na ten film, to na pewno jedną widziałeś.
No chyba że masz adblocka. Złodzieju. Wiem, że teraz losowo gadam o Google Adsach, a ty nawet nie wiesz, o co chodzi do końca w tym filmie, ale poczekaj moment, zaraz wszystko wytłumaczę.
Google po każdej kampanii musi dawać swoim klientom jakieś statystyki. Organizacje kupujące reklamy chcą wiedzieć, ile użytkowników kliknęło w ich reklamę. Chcą wiedzieć, czy była ona warta swojej ceny, potrzebują analityki.
No i tutaj zaczyna się problem, no bo jak mamy wielką bazę danych wszystkich kliknięć, to jak sprawdzić, ile unikalnych użytkowników kliknęło w naszą reklamę? Nie ile jest kliknięć, a ile jakby różnych osób weszło.
Zróbmy to w sposób oczywisty. Załóżmy, że te kwadraty to są kliknięcia, a każdy kolor to unikalny użytkownik. Tutaj użytkownik czerwony kliknął na reklamę aż trzy razy, a fioletowy dwa. Jakiego algorytmu możemy użyć, aby policzyć, ile różnych kolorów znajdziemy na ekranie? No możemy na przykład wszystko wrzucić na nową listę, ale podczas wrzucania będziemy sprawdzać, czy na tej nowej liście nie ma już takiego samego elementu, jaki chcemy wrzucić. Jeżeli taki znajdziemy, to odrzucamy ten nowy element, nie wrzucamy go, gdzieś go usuwamy. Będziemy powtarzać ten prosty schemat, aż nie skończą się wszystkie kwadraty na starej liście. W taki sposób powstanie nowa lista, która ma same unikalne kolory, a żeby zobaczyć, ile jest unikalnych użytkowników, wystarczy sprawdzić długość tej listy.
Jeżeli o tym pomyślałeś, no to przykro mi, jesteś idiotą.
Nigdy w życiu nie dotykaj się programowania, porzuć pasję i zostań ogrodnikiem. Może odnajdziesz jakąś harmonię w przyrodzie, bo nie idzie ci dobrze z myśleniem. Ten algorytm, który właśnie sobie wymyśliliśmy, jest strasznie wolny. Dla posortowania tych dziewięciu kwadratów potrzebowaliśmy aż dwudziestu kroków. To całkiem sporo. Żeby uogólnić liczbę kroków, zróbmy to samo dla n elementów. Dla każdego jednego z n kwadratów bierzemy po kolei po jednym i próbujemy włożyć go na stos. Teraz każdy kolejny element, który bierzemy, będzie musiał być porównywany do kolejno zero kwadratów, jednego kwadrata, dwóch kwadratów, trzech kwadratów, aż ostatni kwadrat będzie musiał być porównywany do n minus jeden kwadratu. Czyli liczba kroków to będzie n, dodać zero, dodać jeden, dodać dwa, no i tak będziemy dodawać aż do n minus jeden. Ze wzoru na sumę ciągu arytmetycznego możemy zamienić to na to. Z tego możemy wywnioskować, że liczba kroków dla dużych liczb będzie rosła strasznie szybko. Dla stu elementów liczba kroków to będzie pięć tysięcy pięćdziesiąt. Dla miliona będzie to tyle. Nawet nie próbuję wymówić tej liczby. Ten ogólny zapis liczby kroków względem liczby elementów nazywamy złożonością obliczeniową algorytmu. Zapamiętaj to.
Mm, właściwie to złożoność obliczeniową podajemy w postaci tylko największej potęgi,
Więc to będzie po prostu O n kwadrat.
Zamknij mordę. Czyli nasz algorytm działa, to jest już jakiś sukces, no ale jest dosyć wolny. Jak to przyspieszyć? No można na przykład użyć takich bardziej zaawansowanych struktur danych, jak hashmapy i hashset.
Jeżeli nie wiesz, co to hashmapa, to generalnie używa ona funkcji haszującej, która przypisuje obiektom specjalne I D, czyli hasza. Zauważ, że powtarzające się elementy mają dokładnie takiego samego hasza, a sam hash to liczba, nazwijmy to, losowa. Potem zamieniamy nasze hasze na indeksy w liście, w której umieszczamy nasze obiekty i dzięki temu możemy mieć do nich natychmiastowy dostęp. W przypadku normalnej listy, żeby sprawdzić, czy znajduje się w niej tekst na przykład znajdź mnie, lecimy po całej liście i sprawdzamy po kolei każdy element. W przypadku hashmapy, dzięki temu, że każdy element ma własny identyfikator, po prostu wpisujemy mapa i w nawiasach kwadratowych znajdź mnie. Jeżeli coś nam to zwróci, no to wiemy, że ten obiekt jest już obecny na mapie. Jeżeli zwróci nam nula, to znaczy, że nie jest obecny. W pierwszym przypadku musimy przejść przez całą listę, a w drugim no nic nie musimy robić, po prostu wszystko działa. Dlatego hashmapa jest szybsza. W taki sposób możemy zoptymalizować nasz poprzedni algorytm. Zamiast sprawdzać każdy element na liście, będziemy je wrzucać do hashmapy i ominiemy to całe przechodzenie przez cały stos za każdym razem, jak chcemy coś wrzucić. Dzięki temu otrzymujemy złożoność obliczeniową O n, czyli dla stu elementów będziemy musieli wykonać sto powtórzeń. Nie wiem jak dla was, ale dla mnie sto brzmi zdecydowanie lepiej niż pięć tysięcy pięćdziesiąt.
No także mamy algorytm idealny, możemy się rozejść, wszystko działa, Tyl- tylko że nie. To byłoby zbyt idealne, gdyby hashmapy po prostu mogły rozwiązać wszystkie nasze problemy bez żadnych kosztów, bez niczego. Hashmapy pobierają ogromnie dużo ramu. Pamiętacie tę tabelkę? No to zauważcie, ile ma ona pustych miejsc. Te wszystkie puste miejsca to jest zmarnowana przestrzeń w ramie. Jeżeli byście mieli dosłownie miliardy kliknięć w bazach danych, tak jak Google, no to wolelibyście zaoszczędzić każdy kawałek ramu, który możecie, bo łącznie to się sumuje w miliony dolarów kosztów na skali, w jakiej operuje Google. Stąd też w ogóle tytuł tego filmu.
Ale co gdybym wam powiedział, że istnieje mądrzejszy sposób na zrobienie tego wszystkiego?
Taki, w którym musimy trzymać w pamięci naraz tylko jeden element. Ale żebyście mogli zrozumieć, jak to zrobić, rzućcie w tym momencie pięć razy monetą. W sensie, serio, rzućcie w tym momencie pięć razy monetą. Ja poczekam. Teraz policzcie, ile razy wyrzuciliście orła pod rząd. Prawdopodobnie zrobiliście to dwa lub trzy razy. Jeżeli macie dużego farta, no to może nawet cztery, raczej nie więcej. Ale jeżeli powtórzycie ten eksperyment jeszcze raz, a potem jeszcze raz i jeszcze raz, to za każdym takim rzutem szansa na to, że wylosujecie pięć orłów pod rząd, odrobinę rośnie względem startu. Jest większa szansa, że jak zrobicie ten eksperyment sto razy, to wylosujecie pięć orłów, niż jakbyście wykonali go tylko raz, prawda? To chyba logiczne, nawet takiego degenerata jak ty. Można więc stwierdzić, że jeżeli ktoś wyrzucił więcej orłów pod rząd, to wykonał więcej razy ten eksperyment niż ktoś, kto wyrzucił ich mniej. Im więcej mamy orłów, tym więcej czasu spędziliśmy rzucając monetami.
Żeby wyrzucić cztery reszki, będziemy potrzebowali średnio pięciu rzutów. Żeby otrzymać aż pięć reszek pod rząd, będziemy potrzebowali tych rzutów trzydzieści dwa.
O ile nie pierdolnąłem się gdzieś w matematyce. Ale zakładając, że no mamy ten poprawny wzór matematyczny, to jesteśmy w stanie stwierdzić, ile razy średnio wykonałeś ten eksperyment, używając tylko i wyłącznie twojego najlepszego wyniku. Żeby uprościć obliczenia, przestańmy patrzeć na ogół tego, ile wylosowaliśmy orłów, a skupmy się na tym, ile ostatnich miejsc zajmują orły. Czyli na przykład tutaj wynikiem będzie zero, tutaj wynikiem będzie jeden, a tutaj wynikiem będzie dwa.
No i jaka jest szansa, że ostatnia będzie orłem? No jedna druga, bo może być albo orłem, albo reszką. Więc na to mamy szansę jedną drugą. Jaka jest szansa na to, że ta będzie orłem? No też jedna druga, albo będzie orłem, albo będzie reszką. No i to samo jest tutaj, albo będzie orłem, albo będzie reszką. Więc szansa na to, że będziemy mieli trzy ostatnie pod rząd, które będą orłami, to będzie jedna druga razy jedna druga razy jedna druga, czyli jedna ósma. Obracamy ten ułamek do góry nogami. No i wychodzi nam z tego, że średnio musimy rzucić osiem razy, żeby nam wypadło takie coś.
Okej, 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 ale czemu to o tym w tym momencie mówisz? Jaki to ma w ogóle związek z tym algorytmem, który mówiłem przez cały film i w ogóle o którym wchodzi w tym wszystkim? Okej, patrzcie na to. Pamiętacie funkcję haszującą? Teraz patrzcie, jak wygląda hash, który ona generuje. Same zera i jedynki. A teraz zamieńcie sobie każdą z tych jedynek na reszkę, a każde zero na orła.
What the
To jest to samo! To jest dosłownie to samo! Te skurwysyny z Google'a są dziesięć kroków przed nami! Zamienili problem taki typowy algorytmiczny na problem na prawdopodobieństwo.
Czyli krótko mówiąc, nasz problem zamienia się z policz, ile jest różnych kolorów kwadratów, do przerzuć każdy kwadrat przez funkcję haszującą i zapamiętaj ten, który będzie miał najwięcej zer na końcu. Jak już przejdziemy przez wszystkie kwadraty w zbiorze, to po prostu liczymy prawdopodobieństwo, że udało nam się wylosować tyle zer na końcu. Musimy trzymać w pamięci tylko jeden hash z największą liczbą zer na końcu, nic więcej. Ten algorytm w ogóle nie zużywa ramu. Ten algorytm dla dziesięciu milionów elementów musiałby trzymać tylko jednego hasza w pamięci. Kiedy hashmapa dla dziesięciu milionów elementów musiałaby trzymać co najmniej dziesięć milionów haszy w pamięci, a prawdopodobnie jeszcze więcej, bo pamiętajcie o tych pustych miejscach w tabelce, zawsze ich trochę będzie w przypadku hashmapy. I jak pewnie widzicie, daje on tylko przybliżoną wartość. Różnych kolorów było trzy, a on zwrócił cztery. Ale w przypadku dużych liczb, które i tak będziemy zaokrąglać, nie ma to dużego znaczenia, jeżeli potrzebujemy wiedzieć tylko, ile mniej więcej czegoś było. W taki sposób możemy bardzo dużo zaoszczędzić na zarówno mocy obliczeniowej, jak i pamięci.
Jak dowiedziałem się pierwszy raz w życiu o tym algorytmie, to bardzo mi się spodobał. Pokazuje on, że czasem do problemu warto podejść w taki zupełnie inny sposób, z totalnie innej perspektywy, bez jakichś wcześniejszych założeń. Po prostu podejść do tego z czystą głową, bo używając kompletnie innych metod niż zawsze, możemy uzyskać najlepszy wynik. Dzisiaj masa różnych programów używa tego algorytmu, o którym mówiłem pod spodem. On nazywa się hyprloglog i możecie sobie wejść na Wikipedię, żeby dowiedzieć się o nim więcej. I mimo że nie podaje on dokładnych wyników, to często te przybliżenia są wystarczająco dobre. Tak samo jak dobre jest wspieranie kanału GoatCode, bo daje ono dostęp do filmów sporo wcześniej niż reszcie. Za naprawdę niewielką cenę, a możecie wesprzeć mnie i mój kanał.